Ewa Krawczyk planuje to postawić, gdy już nie będzie, co znajdzie się na grobie Krzysztofa Krawczyka w Grotnikach. Grób Krzysztofa Krawczyka w Grotnikach pod Łodzią tłumnie odwiedzają fani piosenkarza. Na razie mogiła jest zasypana śniegiem. Jednak, gdy zima odpuści, przy grobie znajdzie się nowa instalacja. Co takiego planuje postawić tam wdowa po artyście, Ewa Krawczyk? Krzysztof Krawczyk zmarł piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Rok artysta został pochowany na cmentarzu w podłódzkich Grotnikach. Nieopodal swojego ukochanego domu. Ostatnia wola artysty, jeśli chodzi o pogrzeb, oczywiście została spełniona. Krawczyk miał dwa życzenia. Spełnimy dwa ostatnie życzenia Krawczyka. Włożymy mu do trumny mikrofon, ten, do którego przez dwadzieścia sześć lat śpiewał w studiu muzycznym K I K Studio, a także czarne okulary, w których występował na scenie, mówił Super Expressowi jego przyjaciel i menadżer Andrzej Kosmala. W październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na cmentarzu w Grotnikach postawiono nowy grobowiec piosenkarza. Tablicę nagrobka wykonano z wpadającego w czerwień kamienia, a płytę z lekko zielonego. Te właśnie kolory lubili najbardziej Krzysztof Krawczyk i jego żona. Czerwień symbolizuje miłość do Pana Boga i do żony. A zieleń to kolor nadziei. Na pomniku znalazł się także krzyż oraz podobizna piosenkarza. Jakiś czas później przy grobie pojawiły się ławeczki. Ewa Krawczyk bardzo często przychodzi na grób zmarłego męża. Wdowa po Krawczyku siada tam, by pomodlić się i powspominać ukochanego. Jednak niebawem na cmentarzu w Grotnikach pojawi się jeszcze jeden ozdobny element. Prace nad nim, jak zdradziła Faktowi wdowa po artyście, trwają. Teraz jest zima, są śniegi. A tam musi też być czysto, żeby móc ten płotek postawić. Nie może być śniegu. Przy takim zimnie nie da się tego zrobić. Artyści robią płotek z motywami muzycznymi. Będzie gitara, klucz wiolinowy, mikrofon. To jest bardzo dużo pracy. Te informacje o tym, że ten płotek ma grać, są nieprawdziwe. Może na świecie są gdzieś grające płotki. Ale ja o takich nie słyszałam. Słyszałam tylko o grających ławeczkach. Kto wie? Może taka tam będzie, wyjaśnia nam Ewa Krawczyk. Wzruszający symbol na zaśnieżonym grobie Krzysztofa Krawczyka. Wiemy, co oznacza. Ewy Krawczyk nie było w sądzie na sprawie spadkowej po mężu. Wiemy dlaczego. Krzysztof Krawczyk junior podważa Nowy Testament i twierdzi, że pierwsza wola ojca była inna. Wyznał, ile teraz może stracić.